Słuchajcie, gra się dopiero rozpoczyna, bo właśnie przed sekundą dostaliśmy informację od szefa, że przyjadą po nas butlerzy za 20 minut, zabiorą nas na pewne niesamowite przeżycie, które jest możliwe tylko tutaj, tylko w tej części świata, tylko w tym hotelu i tylko o tej porze. Więc właśnie za chwilę jest zbiórka, żeby przeżyć coś niesamowitego. Znaczy, tu jest tak pięknie. Boże, jak tu jest pięknie.
I jeszcze mamy, słuchajcie, czy to już mówiłem, czy nie? O tych lądujących samolotach.
No chyba jeszcze nie, bo tu nam jeszcze tam w tle lądują samoloty tak
To muszę to powiedzieć. Centralnie, słuchajcie, nad wodą wygląda to fantastycznie, bo ten pas zaczyna się zaraz, kiedy zaczyna się ląd. Jest w ogóle pełnym sztosem, patrząc na to z boku, jak wielkie, olbrzymie samoloty dwupiętrowe lądują.
niewiarygodne.
Tak, poproszę.
Niewiarygodne, co? Czy to było tak wcześniej? Co to za muzyka?